Pokaż mi swój Spotify Wrapped, a powiemy Ci, kim jesteś. W związku z wieścią Spotify Wrapped zobaczmy, czego słuchali ludzie.
To jest moje święto narodowe.
Czekałam na Spotify, ale jakoś mniej niż w zeszłym roku.
Czekałam, no.
Szczerze, nie do końca, nie pamiętam nigdy, <laughs> kiedy jest, więc po prostu byłam z koleżankami i powiedziały, że jest, więc zobaczyłam.
Czekałam bardzo.
Tak, czekałem.
Nie spodziewałam się takich wyników chyba. Trochę, w sensie pierwsze miejsce jest takie oczekiwane i takie, którego się spodziewałam, a reszta nie do końca.
Nie spodziewałam się, że tak dużo mi się powtórzy, że w zeszłym roku podobne jakby ilości i podobnych wykonawców, a tak słuchałam zupełnie innej muzyki.
Widzę trochę, że no, czasami się nie zgadzam z nimi, w sensie, że w niektórych sytuacjach.
Ja myślałam, że będzie tam więcej czegoś, czego oczekiwałam, a to, co okazało się, to tego nie oczekiwałam, więc byłam zdziwiona.
Z artystów to mam Charli XCX.
Na wykonawcy Otsochodzi?
Pijama Porno.
Lady Gaga.
Berlioza mam, także jazz.
Ja mam album ogólnie jednej bardzo fajnej ukraińskiej śpiewaczki. To jest w ogóle album o tym, jak lekko rzucić chłopaka, tak się nazywa.
Ulubiony utwór Reverse Cowgirl.
Z piosenek właśnie mam Cerebro Odpuści mnie.
Na ulubionym utworze Dopóki się nie znudzisz, Miu i Zalia. Thank you, Miu.
I powiem ci dokładnie to, co chcesz.
Ja zapisałam w tym roku słuchawki, <laughs> więc mam bardzo mało minut przesłuchanych.
22 591.
O Jezu, chyba 33 tysiące, jeżeli się nie mylę.
19 tysięcy ponad.
Przesłuchałam tylko 9162 minuty. Mówiłam, że mi się słuchawki zepsuły. No, więc tak. 86 jakoś coś takiego. <laughs> Także jestem trochę stara, tak się okazało. No.
Dziękujemy.